Zobaczcie, co się dzieje. A ja sobie tak kurwa pomykam pomalutku. Ej, proszę bardzo. I za co, panie? Nie mam dokumentów, to po pierwsze. Czekaj.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Aspirant Kleta, ruch drogowy się kłania. Troszeczkę za szybko. 69 ze 142 metrów zmierzone. Będzie pan miał dokumenty? Prawo jazdy.
Nie, niestety nie będę miał. Chciałbym pana tylko poinformować, że jest teraz w tej chwili wykonuję przekaz streamowy i że to wszystko, co jest, to jest nagrywane.
Rozumiem, oczywiście.
Dobrze? No to tak.
Zaproszę pana do siebie.
<clears throat> Proszę pana, no o to chodzi, że prowadzę przekaz streamowy i wolałbym zostać w aucie.
Dobrze, dobrze.
Dziękuję.
To ja przyniosę terminal.
Dobrze, bardzo proszę. 69, no. Oczywiście. Mam tu jakieś gdzieś szczątkowe dokumenty. Mam gdzieś jakieś szczątkowe dokumenty. Mam tutaj gdzieś jakieś szczątkowe dokumenty.
Panie kierowcy, tak, dobrze, okej. No, poda mi pan numer PESEL, ja zaraz wszystko powiem, zawijam. Numer rejestracyjny sam.
Tak, proszę. I teraz słuchajcie, i teraz będzie drobiazgowa kontrola drogowa. Pan policjant został poinformowany o tym. I teraz drobiazgowa kontrola drogowa.
Poproszę numer PESEL.
64 10 02 02 155.
3. Punkty pan posiada jakieś?
Jakieś niewielkie, ale
Dzisiaj za powyższe wykroczenie, czyli przekroczenie o 19 km na godzinę, nakładam mandat 200 zł, 3 punkty, zgodnie z nowym taryfikatorem. Pouczam o prawie do odmowy przyjęcia mandatu, wtedy kieruję wniosek o ukaranie do sądu rejonowego w Skarżysku Kamiennej.
Dobrze.
Słucham decyzji pana kierowcy.
Ja chciałbym zapytać, czy dysponował pan kamerą, która jest w stanie zarejestrować na tym urządzeniu.
Nie, nie, nie. Nie, to urządzenie posiada kamerę, która rejestruje.
To znaczy ono nie posiada kamery w komplecie, czy nie posiada?
W komplecie, tak. Nie posiada, tak.
I tutaj nie jest mi pan w stanie przedstawić takiego dowodu, który by stwierdzał, że celował pan w mój samochód.
Nie, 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 nie jestem w stanie przedstawić.
Mhm.
I nie ma pan takiego obowiązku używania tej kamery wideo.
Przy tym urządzeniu nie.
A czy mógłby mi pan powiedzieć, co to jest za urządzenie? Ultra light, ultra light.
Laser, tak, laser. Mhm.
I to urządzenie w komplecie nie ma.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma.
Oczywiście wiem, że pan mnie tutaj przepytuje w tym momencie.
Przepytuję dlatego, że miałem kilka takich spraw związanych z tym wszystkim.
Rozumiem, rozumiem. Właśnie widzę tutaj pana historię, że jest dosyć bogata, tak, wykroczeń pan popełnia bardzo dużo.
No. <laughs> Dobrze, nie? Wesoło. No.
Nie jest pan, że tak powiem, kierowcą, który tutaj stosuje się do przepisów ruchu drogowego, panie kierowco.
Tak, tak. A wie pan dlaczego? Bo są przepisy kretyńskie.
Słucham, dlaczego? Rozumiem, u pana.
Według mnie to są kretyńskie przepisy.
Rozumiem, ale ja powiem panu jedno, no nie ma obowiązku w Polsce bycia kierowcą, więc jeżeli panu przepisy ruchu drogowego się nie podobają, można oddać prawo jazdy i można jeździć komunikacją miejską.
Mhm. No. O, no to akurat to uzasadnienie jeszcze takiego nie słyszałem, ale wezmę sobie to pod uwagę, że jeżeli mi się nie podoba to, co jest dookoła mnie, to żebym oddał prawo jazdy, nie jeździł.
Powiem panu tak,
Jeżeli mi nie smakuje jedzenie, to nie powinienem jeść, tak? No tak mi pan to powiedział, no.
wie pan, no to jest wolny kraj, nikt pana nie zmusza do tego, żeby pan posiadał prawo jazdy, prawda, i był kierowcą.
Ale proszę pana, a nikt pana nie zmusza do tego, żeby pan tutaj mnie tutaj laserował, czy coś w tym rodzaju. Zmusza pana ktoś?
Nie, proszę pana, ja jestem od tego, żeby czuwać nad bezpieczeństwem ruchu drogowego zgodnie z artykułem 109.
Robi pan to samowolnie. No i jak bardzo naruszyłem to bezpieczeństwo.
Przekroczył pan prędkość o 19 km na godzinę w rejonie przejścia dla pieszych, skrzyżowania.
Mhm. No dobra, nie będziemy się tam tego.
Panie kierowco, dobrze, w porządku, dobrze.
Nie przyjmuję mandatu. Nie przyjmuję.
Wypiszę ocenę dokumentację i za chwilę do pana podejdę.
Dobrze.
Dobrze?
Dziękuję również.
Dziękuję.
No właśnie. I pan mi tu powiedział, że jeżeli mi się nie podoba jeździć, to <laughs> przepisy jak mi się nie podobają, to nie ma obowiązku, mogę oddać prawo jazdy i nie jeździć. Słyszycie, jaką argumentację? Młody chłopak używa argumentacji. Powiedział, że nie jest to obowiązkiem, nie jest obowiązkiem używania kamery, a więc kolejny ultralight i kolejne sprawy sądowe. No zobaczymy. No. Pan policjant już się zdenerwował, jak żeście zauważyli, już był troszeczkę. Argumenty, o których mi mówił, całkowicie do mnie nie trafiają, ponieważ są z jakiejś wyssane z palca. No. Jeżeli ci się nie podoba jeździć, to bardzo cię proszę, oddaj prawo jazdy. <laughs> PESEL Piotra nie pamiętam. No i takie właśnie niespodzianki w życiu was czekają. 69 na godzinę. Weźmy pod uwagę tolerancję błędu tego urządzenia i tak dalej oraz tego, że robił to. No dobra, kolejne sprawy.
No właśnie, tabasco można, dlatego że pan nie jest mi w stanie udowodnić. Jak żeście zauważyli, pan nie pokazał mi, <laughs> tylko powiedział, że 69 i tutaj powiedział mi tą historyjkę całą. A teraz, gdybym wziął i powiedział, że jednak zapłacę, niech mi pokaże jeszcze raz, <laughs> 200 zł i 3 punkty. Słuchajcie, ja jak pan przyjdzie, to zapytam go, czy jest mi w stanie pokazać jeszcze raz tą prędkość. Nie jest w stanie, dlatego, że ta prędkość już się zlikwidowała. Ta prędkość się nigdzie nie zapisuje, 200 zł. <laughs> Light na grzywnę. Ma pan wszystko pełne umundurowanie, jest pan normalnie, jest pan, wszystko gra.
Panie kierowco, czy poda pan mi numer telefonu kontaktowy, aby korespondencja z panem była ułatwiona?
Mogę panu napisać, żeby mi tutaj, <laughs> bo jednak ten light, żeby mi tutaj.
Proszę, tu napis.
O, dobrze.
Ten dokument jest to pouczenie o adresie doręczeń.
Mhm.
Czy Gilów numer 38 jest aktualnym adresem?
Tak jest, tak jest, tak jest.
Dobrze. Proszę tu o podpis. Na ten adres będzie przychodzić...
To znaczy, a to doręczeń.
Tak.
Dobrze. I tutaj mamy podpis.
Mhm.
Skąd jesteście, ze Skarżyska?
Ze Skarżyska oczywiście. Dobrze, panie kierowco, ktoś od nas będzie z panem się kontaktował odnośnie dalszego postępowania.
Szkoda. Mhm.
Ja dziękuję za kontrolę. Proszę zastanowić się nad swoim postępowaniem, bo powiem panu tak.
No.
Jeżeli dochodzi do zdarzenia drogowego przez przekroczenie prędkości, naprawdę ma to bardzo tragiczne skutki. Nie chodzi o to, że pan walczy z prawem i tak dalej.
Ja nie walczę, ja po prostu chciałbym, żeby te przepisy były normalne, no.
Ale co jest w nich
Ładnie tutaj stoicie, wszystko jest elegancko, wykonujecie jak trzeba, nie ma się, ale realne przepisy na zasadzie takiej, jeżeli odcinek drogi posiada jakąś widoczność i tak dalej, 69, proszę pana, czy to jest zabójcza szybkość, jak pan uważa?
Ale powiem panu tak,
Jakbym tu leciał 169, no to...
nie, już panu powiem dlaczego. Pan zdając egzamin na prawo jazdy zgadza się na przestrzeganie pewnych zasad ruchu drogowego, prawda?
No. Tak, które się zmieniają w czasie gry.
No niestety, zmieniają się w czasie gry.
<laughs> No właśnie.
Ale to pana obowiązkiem jest się doszkolić w tym, jak one na bieżąco się zmieniają, tak?
To dokładnie.
Proszę pana, ale ja nie muszę się szkolić, bo mnie obowiązują znaki drogowe, więc ja tutaj
To jest pan problem. No dokładnie.
No to znak
przepisów nie mam zamiaru się
Ale
drogowy co mówi?
uczyć.
Niech
zna pan znaki,
No.
mi pan powie.
rozumie pan.
Ja rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Ale zna pan i rozumie.
Tak, oczywiście, znam i rozumiem te znaki.
Czyli pan z premedytacją Popełnia wykroczenia.
Popełnia Wykroczenie.
Nie jest to niezamierzone.
Nie z premedytacją, bo jeszcze jest takie działanie jako zagapienie się.
Czyli dobrze, czyli
Po prostu nie zwracałem uwagi na licznik, no.
nie kontrolował pan pojazdu w momencie mojej kontroli.
Nie, nie zwracałem uwagi na prędkość.
Czyli nie kontrolował pan pojazdu.
Czyli nie kontrolował pan.
Tak, bo kontrolowałem, co się dzieje dookoła mnie.
Dobrze, czyli nie jest pan w stanie prowadzić pojazdu, ponieważ nie panuje pan nad nim do końca, nie kontroluje prędkości pojazdu.
No powinniście, tak, według tego, co pan mówi, powinienem panu oddać prawo jazdy.
Rozumiem? Dobrze. Ja jeszcze w swojej notatce, nie, ja w swojej notatce jestem, nie, o to chodzi.
Tak, niech pan napisze, że facet nie kontrolował.
Panie kierowco, dlaczego ja tak mówię?
No.
Jest pan osobą poważną i mnie bardzo boli coś takiego, że pan po prostu ignoruje te przepisy. Dopiero się dzieje tragedia, czy pana, czy innej osoby, jeżeli dojdzie do zdarzenia. Bo ta prędkość 19 na godzinę ma znaczenie przy zdarzeniu. Ja nie chcę pana pouczać.
Ja się bardzo cieszę, że mnie pan tutaj właśnie, bo ta kontrola rzeczywiście jest bardzo dobra, bo pan mi mówi, co ja robię źle i czego nie powinien.
Chodzi o zdarzenie z pieszym. Mamy tu dwa przejścia dla pieszych plus skrzyżowanie. Jeżeli pan trafia pieszego, zakładam przy 69 na godzinę, ten pieszy ma bardzo małe szanse na przeżycie. Jeżeli pan trafia pieszego przy 50 km na godzinę, te szanse pieszego znacznie wzrastają na przeżycie.
Nadal jest połamany. Wzrastają.
Proszę wziąć sobie to do serca, tu nie chodzi o walkę z systemem ani z policjantami.
A jest połamany.
Ale ja z wami nie walczę, dlatego ja walczę z systemem, bo system jest zły, bo przepisy ruchu drogowego określają ludzi.
No dlatego mówię,
Pana, ale my nie przedstawiamy systemu,
jeżeli pan chce,
Ja wiem,
my pracujemy po
to nagranie,
no.
prostu.
które pan powiedzmy teraz rejestruje, może pan wziąć do sądu, ja chętnie w sądzie to powtórzę, bo naprawdę mnie bardzo jest przykro, że pan tak do tego podchodzi. Dziękuję.
Ja nie nagrywam pana dlatego, tylko ja nagrywam to już od ponad 3 godzin, więc
Rozumiem, ale mówię, może pan to wziąć do sądu, ja chętnie przejdę.
ja nie wezmę do sądu, ja po prostu, bo wiecie, ja myślałem, że posiadanie kamery, która identyfikuje pojazd, który pan strzela, to jest obowiązkiem.
Nie.
Nie jest. No to tylko przed sądem tylko o to powalczymy.
Nie,
Czy jest, czy nie.
rozumiem.
No.
No pan był jako jeden pojazd jechał, więc no nie ma tutaj możliwości o błędzie jakimkolwiek z mojej strony.
Tak, ale ja powiem, że ja jechałem, ktoś za mną jechał, wie pan, to jest słowo przeciwko słowu.
Rozumiem, oczywiście, że tak.
No, słowo. To nie chodzi mi o waszą kontrolę, bo to akurat tutaj nie ma się do czego przyczepić, tylko chodzi mi o jedną rzecz, że ja uważam, że ten miernik ultralight powinien mieć kamerę, która identyfikuje pojazd.
Rozumiem, no nie jest wyposażony, tak został zahomologowany, takie dostałem do pracy.
No.
Oczywiście, tak jak mówię, no jeżeli się panu uda, no dla mnie się nic nie zmienia, prawda? W ten sposób.
Dobra, wszystkiego dobrego życzę.
Wzajemnie, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia. No i tyle. <laughs>